W tym materiale zrobimy sobie parę zadań, które wymagają od nas wykorzystania ciągów i wykorzystania tych wszystkich własności, czy też twierdzeń, które to przerobiliśmy sobie przez ostatnie trzy materiały. No i zadanie pierwsze, zadanie siedemnaste z matury tegorocznej, z matury z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pan Stanisław spłacił pożyczkę w wysokości osiem tysięcy dziewięćset dziesięć złotych w osiemnastu ratach. Każda kolejna rata była mniejsza od poprzedniej o trzydzieści złotych. No i w zasadzie jest to zadanie na wykorzystanie sumy. Sumy oczywiście będziemy mieli sumę em, pierwszych wyrazów osiemnastu w tym przypadku, więc już sobie zapiszmy, że n równa się osiemnaście. Suma S N to jest osiem tysięcy dziewięćset dziesięć. No i powiedzmy, że R, tak, znaczy nie powiedzmy, tylko tak jest, to jest minus trzydzieści. W taki sposób to sobie zróbmy. Dlaczego minus trzydzieści? Dlaczego? Dlatego, że każda kolejna rata była mniejsza od poprzedniej o trzydzieści. Czyli jeżeli jakaś tam będzie, załóżmy siedemset, no to kolejna będzie trzydzieści mniej. I tak dalej, i trzydzieści mniej, i trzydzieści mniej, i trzydzieści mniej. Zatem podstawiamy pod wzór. Pod jaki konkretnie? No, podstawimy sobie pod wzór ten. S N równa się dwa a jeden dodać n minus jeden razy r i to wszystko podzielone jeszcze mm, przez dwa razy n. Dlaczego? Dlatego, że mamy y, do policzenia y, pierwszą, oprócz kwotę pierwszej raty, czyli to nasze y, czyli A jeden. R mamy, mamy N, więc niepotrzebna nam jest A N. Więc to będzie najprościej. Czyli zobaczcie, osiem tysięcy, no może troszkę wyżej, żeby było. osiem tysięcy, żeby zostało miejsce. osiem tysięcy dziewięćset dziesięć równa się dwa razy A jeden dodać N to jest osiemnaście, osiemnaście minus jeden, siedemnaście razy minus trzydzieści, bo tyle wynosi nasze R, które sobie ustaliliśmy. Dzielimy to przez dwa i mnożymy jeszcze nie razy osiemnaście. Tutaj sobie dwójeczkę z osiemnastką skrócimy, wyjdzie dziewięć. Czyli osiem tysięcy dziewięćset dziesięć to się równa dwa a jeden dodać no, siedemnaście razy minus trzydzieści to będzie minus pięćset dziesięć, więc może już to sobie zapiszę jako właśnie różnicę, no i razy dziewięć.
Dzielimy obustronnie przez dziewięć, czyli osiem tysięcy dziewięćset dziesięć to wyjdzie nam dziewięćset dziewięćdziesiąt. Oczywiście przy podzieleniu na dziewięć równa się, już ominiemy sobie ten nawias, bo dziewiątki się stamtąd pozbyliśmy, dwa a jeden odjąć pięćset dziesięć. Teraz pozbywamy się z prawej strony pięćset dziesięć, przenosimy na tą stronę, czyli dodajemy obustronnie. No i to, co otrzymujemy, to tutaj jest, zobaczcie, jak dodamy dziesięć, to będzie tysiąc, no i jeszcze pięćset, czyli tysiąc pięćset równa się dwa a jeden. Dzielimy obustronnie na dwa i co otrzymujemy? No otrzymujemy, że nasze a jeden, gdy podzielimy sobie na dwa, to będzie siedemset pięćdziesiąt, prawda? Zatem wychodzi nam, że ta pierwsza rata to jest siedemset pięćdziesiąt złotych. Czyli w taki sposób, w taki bardzo naprawdę szybki sposób, no, zdobyliśmy sobie już dwa punkciki na maturze, e, używając e, sumy e, pierwszych e, wyrazów e, ciągu arytmetycznego. Zadanie kolejne, również pochodzące z C K E, konkretnie z arkusza próbnego maturalnego, grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i zadanie następujące. Pan Nowak kupił obligacje Skarbu Państwa za czterdzieści tysięcy złotych z oprocentowaniem siedem procent w skali roku. Odsetki są naliczane i kapitalizowane co rok. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość obligacji kupionych przez pana Nowaka będzie po dwóch latach równa. No i skorzystamy sobie tutaj w tym zadaniu z takiego wzorku, mianowicie na procent składany. No, tutaj można to przeczytać, jeżeli kapitał początkowy K zero, czyli zobaczcie, że w tym przypadku naszym kapitałem początkowym K zero będzie czterdzieści tysięcy złotych. Dlaczego? Dlatego, że to jest to te pieniążki, za które on początkowo kupił. Tak? Złożymy na okres n lat. W tym przypadku to nasze n lat to są dwa lata, czyli będzie po dwóch latach równa. Której oprocentowanie wynosi P procent, czyli to nasze P procent możemy zapisać jako siedem procent, wiemy to z tego w skali roku, w skali rocznej, a kapitalizacja odsetek następuje po upływie każdego roku trwania lokaty, czyli mamy to tutaj napisane. To kapitał końcowy K N, czyli to, co powiedzmy po tych dwóch latach akurat w tym zadaniu e, otrzymamy, no to będzie nasz kapitał e, końcowy, czyli K N nazwiemy sobie kapitałem, kapitał końcowy. No i zobaczcie, że będziemy sobie korzystać z tego tu wzorku. Tak, czyli przepiszę może wyżej troszeczkę, że K N równa się K zero razy jeden plus P przez sto, no i do potęgi n. Zatem K N to się równa kapitał początkowy, czyli czterdzieści tysięcy złotych razy w nawiasie jeden dodać oprocentowanie P, czyli siedem setnych, no i nasze N to jest dwa, bo um, składamy na okres e, dwóch lat, zatem do potęgi drugiej. czterdzieści tysięcy pozostawiamy razy jeden dodać zero przecinek siedem, no bo jak podzielimy sobie siedem, jak podzielimy sobie siedem na sto, to wyjdzie nam właśnie siedem setnych, to oczywiście do potęgi drugiej. Czyli zobaczcie, że wyjdzie nam czterdzieści tysięcy razy jeden przecinek zero siedem do potęgi drugiej. To możemy jeszcze sobie wziąć nawias. No i oczywiście złotych. Czyli wychodzi nam odpowiedź A. No, czasami będzie do, e, oczywiście do mm, policzenia e, jakiś tam ten kapitał. No i zróbmy takie mm, zadanko, gdzie będzie trzeba policzyć ten kapitał. No i mamy takie zadanie, ja przeczytam. Pan Andrzej wpłacił do banku sześć tysięcy złotych na lokatę, więc napiszmy już sobie K zero równa się sześć tysięcy złotych na lokatę, której oprocentowanie w skali roku wynosi dziesięć procent, czyli to nasze P to będzie dziesięć. Czytamy dalej. Kapitalizacja odsetek następowała raz w roku, czyli wykorzystamy sobie ten wzór na procent składany. A oprocentowanie pozostawało bez zmian i to jest ważna, dosyć, um, dosyć ważna informacja. Odsetki były doliczane do lokaty. Obliczmy kwotę, jaką pan Andrzej będzie mógł wypłacić po czterech latach bez uwzględniania podatku od odsetek. No, w normalnym życiu jeszcze mamy podatki, ale w matematyce, w zadaniach matematycznych, no, czasami tych podatków nie musimy sobie mm, tutaj zawierać i też w dwa tysiące dwudziestym czwartym raczej będzie ten procent składany bez, bez różnych podatków. Te zadania nie będą jakieś takie przekombinowane. Czyli korzystamy ze wzorku K N równe K zero razy jeden dodać P przez sto do potęgi n. No to mamy tak.
K cztery równa się sześć tysięcy raz dwa, trzy razy jeden plus mm, będzie dziesięć setnych do potęgi czwartej. Zatem sześć tysięcy razy jeden dodać jedna dziesiąta, tak, do, do potęgi czwartej, to się równa sześć tysięcy razy jeden przecinek jeden, jak sobie policzycie na kalkulatorze do potęgi czwartej, to wyjdzie nam tak, jeden, jeden, cztery, sześć, cztery, jeden. Czyli jak to znowu pomnożymy, to wyjdzie nam osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery przecinek sześć. Czyli co możemy z tego wynieść, wywnioskować? No, gdybyśmy mieli zapisać naszą odpowiedź do tego zadanka, no to możemy powiedzieć, że po czterech latach, po czterech latach pan Andrzej będzie mógł wypłacić osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery złote i sześćdziesiąt groszy. Czyli tak w zasadzie bardzo proste zadanko, tylko no, trzeba wiedzieć co, gdzie i jak podstawić, a później to już w zasadzie jest kwestia zwykłego policzenia. Zadanie kolejne, zadanie um, szesnaste, pochodzące od C K E, zakłada u nas umiejętność wykorzystania tego wzoru na trzy kolejne tego związku między trzema kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego. Przypomnijmy, jeżeli mieliśmy jakieś trzy wyrazy A, B, C, no to ten wzór w przypadku ciągu arytmetycznego to było B równa się A plus C podzielone przez dwa. Zatem, zobaczcie, tutaj będziemy mieli, na początku zajmiemy się tymi trzema, a potem zajmiemy się tymi trzema. Jak? No już mówię. Zobaczcie, jedna druga to będzie się równało ten skrajny i ten skrajny, czyli minus trzy plus x podzielone przez dwa, czyli po, postawiamy sobie pod ten wzorek. Razy dwójeczkę mnożymy, otrzymujemy jeden równa się minus trzy plus x. Jak sobie stronami trójeczkę dodamy, to otrzymamy jeden plus trzy, czyli cztery równa się x. No i na starcie już w zasadzie możemy zaznaczyć odpowiedź A. Ale poczekajmy, nie wyrywajmy się tak, policzmy jeszcze y, tak? Czyli korzystamy sobie z tego wzoru, czyli ponownie jest to zwyczajny podstaw do wzoru.
Dalej. Tym razem y, bo mamy ten środkowy, to będzie x plus jedenaście. X już, x już znamy, no bo to będzie cztery plus jedenaście podzielone przez dwa. Czyli otrzymujemy cztery plus jedenaście to jest piętnaście drugich, czyli zgadza się tutaj z tym, co um, potwierdza nam poprawność odpowiedzi A. Kolejne zadanie, zadanie um, czternaste. Dany jest ciąg A N określony wzorem A N równa się siedem n przez dwadzieścia jeden dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej jeden. No i zadanie czternaście kropka jeden, dokończ zdanie. Pięćdziesiątym wyrazem ciągu A N jest. Czyli tutaj przydaje nam się znajomość wyznaczania, wyznaczania danego wyrazu ciągu, biorąc pod uwagę jego numer wyrazu. Zatem pięćdziesiątym wyrazem będzie siedem do potęgi pięćdziesiątej podzielimy sobie na dwadzieścia jeden. No widać, że nie ma takiej odpowiedzi. No i tutaj e, znowu musimy się wykazać e, umiejętnością działań, znajomością działań w zasadzie na e, potęgach oraz na mm, dzieleniu. No to e, zobaczcie, że jeżeli chodzi o to, to możemy to rozbić, czyli siedem, siedem do potęgi czterdziestej dziewiątej razy siedem, prawda? Możemy to sobie zapisać w taki sposób, nie mamy żadnych mm, przeszkód co do tego. Zatem otrzymujemy siedem do potęgi czterdziestej dziewiątej razy siedem. Dzielimy to sobie na ponownie rozbicie, czyli trzy razy siedem, bo dwadzieścia jeden możemy zapisać jako, a tutaj może to pierwsze jeszcze dopiszę dla tych, co niekoniecznie pamiętają, o co chodziło z tego typu ciągami. trzy razy siedem to jest dwadzieścia jeden. No i zobaczcie, też do pierwszej. To sobie skrócimy razem z tym. I co otrzymujemy? Że ten pięćdziesiąty wyraz ciągu A N jest równy siedem do potęgi czterdziestej dziewiątej podzielić przez trzy. Czyli prawidłową odpowiedzią jest tutaj odpowiedź A. Czyli ponownie mamy taką korelację między tym, że wiemy, jak wyznaczać wyraz, dany wyraz ciągu, znając jego wzór ogólny, no bo to jest wzór ogólny jakiegoś tam ciągu, tak? Jakiegoś tam ciągu liczb, na przykład pierwszy z nich to będzie siedem dwudziestych pierwszych, czyli jedna trzecia, kolejny to będzie czternaście dwudziestych pierwszych i tak dalej, i tak dalej, aż do pięćdziesiątego, który no, będzie tym wyrazem siedem do potęgi czterdziestej dziewiątej przez trzy. Ostatnim zadaniem, które Wam tutaj przygotowałem, jest to zadanie, w którym będziemy sobie badać monotoniczność jakiegoś ciągu. Nie mamy powiedziane, czy jest to ciąg, znaczy jest to ciąg arytmetyczny, można to poznać akurat po tym, że tutaj odejmujemy, ale nawet jeżeli ktoś by nie wiedział, jaki jest to ciąg, czy to jest arytmetyczny, geometryczny, w stresie by zapomniał czy coś, no to tutaj mamy podpowiedź, że po prostu robimy to. Czyli A N plus jeden odjąć A N. To jest taka swoista podpowiedź, po prostu robimy to, co jest tutaj. Tak więc trochę też patrzymy na to, co nam C K E podpowiada. Czyli jeżeli nasze A N to jest trzy n minus jeden, no to wtedy nasze A N plus jeden my sobie zapiszemy jako trzy n plus jeden odjąć jeden. Otrzymamy trzy n dodać trzy odjąć jeden, czyli wyjdzie nam trzy n plus dwa. No i teraz to, co robimy, no to po prostu A n plus jeden, czyli dwa kolejne, ten drugi odejmujemy od tego troszeczkę mniejszego lub też większego, e, czyli A n plus jeden odjąć A n równa się trzy n plus dwa odjąć um, trzy n minus jeden, omijamy sobie ten nawiasik, czy z minusikiem przed, czyli trzy n plus dwa odjąć trzy n dodać jeden. Zatem rozwiązaniem będzie tutaj oczywiście trzy n minus trzy n się wyzeruje, więc możemy to sobie skreślić. Otrzymamy dwa plus jeden, czyli trzy. I teraz pamiętamy, jeżeli to nasze r jest większe od zera, to oznacza, iż ten ciąg jest rosnący. Czyli jest on rosnący, ponieważ dla każdej liczby naturalnej n większej od jednego, no oczywiście uzasadnienie trzy. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, ta różnica w odjęciu nie jest ani minus jeden, ani zero, a jest po prostu trzy. Czyli tutaj, tak? To trzy. Dla tych, co nie zauważą tej podpowiedzi, nie pamiętają do końca, jak się takie a, rzeczy tutaj, oj, może to cofniemy, jak się takie rzeczy robi i nie pamiętają, że to trzeba odjąć, yy, czy pomnożyć, czy coś zrobić, to spokojna głowa, bo można to zrobić w troszeczkę inny sposób, troszkę trudniejszy, aczkolwiek prowadzący do tego samego. Pamiętajcie, że to jest zadanie zamknięte, więc tu bez względu na to, jakiego sposobu użyjecie. Po prostu ważne jest to, żebyście dobrze zaznaczyli odpowiedź i dobrze przenieśli na kartę odpowiedzi. To jest najważniejsze. A czy zrobicie to zgodnie z tym, co ja Wam przed chwilą pokazałem, czyli zgodnie z tym, co po, jak powinno się robić, czy zrobicie to na przykład w taki sposób, że wyznaczycie sobie pierwszy wyraz, wyznaczycie sobie drugi wyraz, obliczycie różnicę, czyli A dwa minus A jeden i wtedy wyjdzie Wam różnica i po prostu sprawdzicie, czy to jest minus jeden, zero czy trzy, to nie ma najmniejszego problemu. Zatem A jeden będzie y, trzy razy jeden minus jeden, czyli trzy minus jeden to jest równe dwa, A dwa to będzie trzy razy dwa, czyli sześć, odjąć jeden równe pięć. No oczywiście możemy sobie jeszcze dla pewności wyznaczyć A trzy, ale już widzimy, że skoro mamy dwa, pięć, no to A trzy będzie dziewięć minus jeden, czyli osiem. Widzimy, że ono rośnie, tak? Rośnie, rośnie, rośnie do góry, więc na pewno już mamy potwierdzenie, że jest to odpowiedź A. Teraz po prostu odejmujemy sobie, na przykład, może nie na przykład A dwa minus jeden, tylko A trzy minus A dwa i wtedy otrzymujemy osiem minus pięć równa się trzy. I wtedy dla pewności również A dwa minus A jeden, czyli mm, pięć minus dwa równa się trzy. Zobaczcie, że różnica jest taka sama, różnica jest stała. I tylko tu jest ta e, różnica, to jest ta trójeczka, więc też w taki sposób można sobie mm, tymi, tymi odpowiedziami manewrować. Jeżeli nie pamiętamy, to nawet można to zrobić na taki, taki chłopski rozum, bym nawet powiedział, tak? Bo to jest takie wykorzystanie yy, nie, tych, tego ciągu arytmetycznego w taki no wręcz chłopski sposób, na logikę, nie? Podstawiamy, wyliczamy, odejmujemy, dodajemy i wychodzi nam to, co powinno nam wyjść.